Władimirze. Co jest? Czemu kopnąłeś mój wózek? Potknąłem się, przepraszam. Ogólnie sprawa wygląda tak, że ja, ja pokonałem tego kurhana stąd, a Filipowi udało się powstrzymać Antixa. To? Tak łatwo, tak szybko. A my nie mogliśmy sobie dać z nim rady. Nadszedł bohater. Ogólnie nie wiemy, jak wyłączyć ten laser. Znaczy ja nie wiem, Filip chyba wie i, i został, został tam i chyba stara się wyłączyć. Powiedział, że tego świata nie da się już uratować i żebyś ewakuował wszystkich ludzi do teleportera. Ja? No dobrze. To moje zadanie jako władza ruchu oporu. Znaczy kółka krawieckiego. Znaczy ruchu oporu. Czy teraz już jakiejś małej republiki. Nie, mus- nie musimy używać więcej tajnych nazw. Jesteśmy wolni. Dobrze, później będziecie świętować. Teraz zajmijcie się.
Halo, Kurhan, odbiór. Kurhan, odbiór.
Halo?
Zostało jakoś dwadzieścia minut do zniszczenia tego świata.
Halo? O, szlak.
Szybko.
Udało ci się wyłączyć laser, czy nie?
Próbuję. Cały czas walczę jeszcze z, tutaj z tym, tym, y, ach. Walczę tutaj. No z oprogramowaniem walczę po prostu, no. Próbuję się włamać, ale zapora jeszcze jest mocna. Ewakuuj ludzi, jak najszybciej uda mi się wyłączyć czas do tego, do tego. Szybko.
Jasne, już przekazuję informację.
Bez odbioru.
Co? Co się dzieje? Władimirze, zostało dwadzieścia minut do zniszczenia świata. Słucham? dwadzieścia minut? Tak, musimy jak najszybciej ewakuować stąd wszystkich ludzi. Dobrze, biegnijmy. Uwaga ludzie! Teraz na tych pierwszych ochotnikach, którzy to tu się zgłosili, yy, zademonstruję, zademonstrujemy, jak działa ta maszyna. Proszę się nie bać, mamy tylko dziesięć minut pozostałe na ewakuację z tego świata. Także proszę, załatwmy to tłorowo, bez paniki, tak żeby wszyscy byli bezpieczni. Działaj, kurhanie. Tak jest. Władimirze.
Poszli. Następni. Słyszeliście, co powiedział. Następni ładować się. Dobrze, kolejni. Życzę miłej podróży. Nie zażygajcie mi proszę tapicerki. Nara. A na pewno bezpieczne? No chyba wszyscy. To liczyłem. To co? Lecimy? Czy czekamy na Filipa?
O...
Myślę, że powinniśmy poczekać.
Opaki, odbiór, odbiór. Opaki.
Halo? No, halo, Filip?
Ach. Ogólnie, tak szczerze, trochę ciężko jest, ale... Chyba mi się uda, ale potrzebuję jeszcze przynajmniej pięciu minut, żeby wyłączyć to.
Zostało sześć do destrukcji świata. Zdążysz potem uciec w minutę?
Nie wiem, ale wiesz co, o mnie się nie martw, ważne, że będziemy bezpieczni.
Filip, ale musisz iść z nami.
Ach.
Ja nie, ja nie idę nigdzie bez ciebie, rozumiesz?
Idź, to jest rozkaz. Wiem, że nie przyjmiesz rozkazów, ale idź.
Nie będę słuchał rozkazów od ciebie, czekam to na ciebie.
Ach. Stary, wiesz co zrób dla mnie? Powiem ci coś. W mojej Chaos City mój syn, pamiętasz Karola?
Tak, pamiętam.
On żyje.
Jak to?
Normalnie.
Karol żyje?
Karol żyje, ma tą samą umiejętność co ja.
To, to znaczy, że, że gdzie on jest?
W szpitalu. Jest on w śpi- on jest w śpiączce.
O Boże.
Tu. Musisz znaleźć lek, który... który pozwoli obudzić go. Ma go taki pewny naukowiec. Nazywa się Crane. Doktor Crane. Jest on zły. Musisz... On ma lekarstwo, żeby go obudzić.
Jasne, ale Filip, Filip, musisz się spieszyć.
Musisz iść, uratuj mojego syna. Spokojnie.
Jeśli, jeśli zginiesz tutaj, to, to już nie wrócisz, bo umrzesz w innym wymiarze, rozumiesz?
Ła, kur...
Twoje umiejętności na nic się tutaj nie zdadzą.
Spokojnie. Jak tutaj, ogólnie już się właśnie dzieje tak, że świat się niszczy, więc i tak uciekajcie, bo już powoli świat się niszczy, bo już śnieg jest powoli. Stary, stary,
Władimirze. Aha. Dobra.
nie wchodź na podłogę. Znaczy nie wchodź na ziemię.
A czemu?
Jak chcesz, to zobacz.
A!
Zaczniesz się palić.
Gorąca.
Świat się niszczy.
Filip, masz cztery minuty, żeby uciec.
Ant- antymateria, ja już widzę antymaterię, która leci w moją stronę.
Filip, skup się na robocie i masz cztery minuty, żeby uciec.
Spokojnie, ja cały czas pracuję, tylko że inne Filipy, które tutaj są, trochę jej pomagają.
My lecimy.
Także, że lećcie.
Zajmę się Karolem, a ty masz przeżyć.
Nie martw się o mnie. Nie martw się o mnie.
Masz przeżyć, rozumiesz?
Nie martw się o mnie, przyjacielu. Jak teraz najwyżej nie wrócę, bo w końcu moje ciało zostanie rozpadnięte na milion cząsteczek. Ale no, bywa.
Musisz spróbować.
Pamiętaj, ogólnie dowiedziałem się jeszcze szybko takiej rzeczy, że jak już za dużo światów zostało zniszczonych, nasza Ziemia nie będzie taka sama jak te była. Prawdopodobnie będą budynki, których nie było, i tak samo miasta, których nie było. Tak samo przestępcy, których też nie było.
Naruszyliśmy czasoprzestrzeń i to bardzo.
Znaczy Anty-X rozwalił czasoprzestrzeń, niszcząc inne ziemie.
A my ją trochę naruszyliśmy, próbując to wszystko uratować, ale... Dobra, Filip.
Ale wiesz co, nasza, nasza wina to jest mała wina akurat, my go ratujemy akurat.
Filip, bierz się za robotę.
Ja biorę się, ja cały czas pracuję.
Wylecimy.
Dobra, żegnaj.
Rozłączam się. Bywaj.
Bez odbioru.
Bez odbioru. Dobra, Władimirze. Lecimy do mojego świata, gdzie będziemy bezpieczni. Tak zróbmy. Lećmy, póki jeszcze mamy czas. Jak dziwnie będzie mieć dobrego Władimira, który jest moim sojusznikiem w moim świecie, w moim wymiarze. Nie gadaj, nie mamy wiele czasu. Chodź. Słusznie. Odpalam procedurę. Lecimy. Żegnaj, mój kochany świecie.
Dobra. Te, a, ten przycisk ostatni. Dobra, wyłączyłem. Dobra. Ile mam czasu? O kurde. Mam trzydzieści sekund, muszę szybko na górę biec. Szybko na górę. Ech. Wszystkie ciała spadły albo zniknęły. Ech. Ech. Teraz moja ostatnia szansa.
O, jesteśmy. O, ależ to było ciężkie. Aż mi się niedobrze trochę zrobiło. Dobra. Wszyscy, wszyscy są? Wszyscy bezpieczni? Wszyscy, wszyscy zdrowi? Wszystko jest okej? No, dobrze. Muszę coś sprawdzić. Hmm. Chwila. Hmm. To, to miasto tak nie wyglądało. Wygląda trochę inaczej. Filip mówił, że coś może się pozmieniać, ale... Ech, dobra, nieważne, muszę biec do szpitala. Ech, jestem. Chwilę mi zajęło, żeby tu dobiec. Nawet się zmęczyłem. Nawet biegając tak szybko. Zmęczyłem. Ale dobra. Skoro tutaj ma być Karol.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan by chciał?
Ja bym chciał odwiedzić Karola sto sześć.
Hmm, Karol sto sześć? Nie mamy takiej osoby. Ale ogólnie to jest jakiś dzieciak bez imienia i nazwiska. Jeśli to jest ten, no to może pan zobaczyć.
Powinien leżeć w śpiączce.
O, to jest właśnie tutaj taka osoba. Ogólnie to, to jest w pokoju sto sześć.
Dobra. Za bieg okoliczności. Pokój sto sześć.
A nie, przepraszam, dwieście trzy!
Pokój sto sześć.
dwieście trzy, przepraszam.
dwieście trzy!
Tak.
Jasne. Dobra. Teraz prawo, lewo, chyba prawo.
Witaj.
Y. O jest. Filip, ty przeżyłeś?
Jak widzisz?
Czy to jest
Tak, to on.
Karol?
Karol.
Boże, za dużo, za dużo, za dużo szokowych informacji naraz.
O.
Ja, czy, jak to się stało, że on żyje? Jak to się stało, że ty przeżyłeś?
Ja?
Ogólnie to było właśnie... Ogólnie to przeżyłem w taki sposób, że... Opowiem ci to nawet teraz. Ogólnie, jak już wyłączyłem, miałem trzydzieści sekund do zniszczenia tego świata. Co nie? Ten mój miecz.
No.
Przypomniało mi się, że on ma różne magiczne zdolności. Tak samo jak Mjolnir, ten twój drapacz po, po, po plecach, czy ten tłuczek do mięsa. Dobra, teraz moja ostatnia szansa. Muszę wyjąć miecz. Pradawna moc miecza. Miecza Shisu. Mieczu asasyński. Ech. Stworzony z metalu. Starożytnego metalu. Daj mi swoją moc. I... I otwórz portal, w którym... przez który mogę uciec. Zrób to, proszę. Och. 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 No i tak to właśnie było.
To cudownie, że udało ci się ujść z życiem. A
Ledwo, ale ledwo.
Karol? Skąd wiesz, że on tu jest i skąd wiesz, że jakby co się stało, że on tu jest?
Karol?
Jakby tyle lat minęło.
Ogólnie była taka sytuacja, że jak ogólnie to ja jestem przeklęty. Przeklęty jestem i nie mogę umrzeć. Za każdym razem, kiedy umieram, cały czas powstaję z grobu. Moje ciało musi zostać zniszczone, tak całkowicie zniszczone. Co nie? Żebym już się nie odrodził. Tak samo Karol. Karolowi tylko głowę odcięli, więc no w sumie wzrosła mu się. I dlatego właśnie przetrwał. Wiem, brzmi to trochę tak dziwnie i...
Okej. Brzmi dość makabrycznie, ale rozumiem.
Przecież pamiętasz, jak mu, jak mu odciąłem głowę, czyli nie, to nie ja, tylko Filipowlat. Czekaj, on mu odciął głowę, czy go co mu zrobił, bo nie pamiętam już tak szczerze mówiąc, co, co było dokładnie. Tak, bo go chyba odciąłem mu głowę z
A kiedy Karol w ogóle zginął?
Karol? Zginął wtedy, kiedy użyłeś machiny czasu, pamiętasz?
Tak, zabił go Filipowlot, no. Chyba mu głowę odciął. Uznajmy, że mu głowę odciął.
No, chyba głowę mu odciął, z tego co pamiętam.
Grzesiowi zrobił to samo, no to uznajmy, że po prostu wszystkim głowę odciął.
No w sumie tak, ale nieważne. Ale jak widzisz, żyje i po prostu ma tą samą umiejętność co ja. To jest przekleństwo tak naprawdę. Choć w sumie nawet dobrze, że żył i żyje. Myślałem przez tyle lat, że on... że go zabiłem, naprawdę. Ale jednak nie. Jednak ma to samą naprawdę umiejętność co ja, na szczęście. A dowiedziałem się z tego, ponieważ... Ponieważ dostałem jakieś info od jakiegoś gościa, nie wiem od jakiego nawet, ale dostałem info jako Mroczny X, że leży tu mój syn. Więc postanowiłem to sprawdzić, dlatego to się też tu przeprowadziłem. Nikt nie wie, że tu jestem ogólnie.
Więc
Pojawiłem się tutaj portalem, jak ci już mówiłem.
to co teraz przed nami?
Teraz, moim zdaniem, spokojne życie na tą chwilę, dopóki trzeba trochę odpocząć i się zajmę tym lekarstwem, żeby go obudzić go. Bo tak szczerze, ta śpiączka, on się z tej śpiączki już nie obudzi.
Niech tak będzie.
Gdy, bez tego lekarstwa.
Więc musimy zrobić wszystko, żeby mu pomóc. O, ale musiałem nawijać. Nie wiem, co ja tutaj narobiłem, ale chyba jest źle.